Wejście i obrót. Bo po prostu wprawiamy go w ruch, to na ringu bum, mam go tu bum. Ej, bardzo ładnie wygląda. Poza tym jest jeszcze jedna sprawa. Ktoś cię, zróbcie tutaj narożnik. O. Oni są narożnikiem i walczymy, i boksujesz mnie, boksujesz mnie, bam, bam. Jestem tu w opałach i tak długo nie wytrzymam. W zawodowym są takie ciosy, że naprawdę je tydzień czujesz. Więc 2, 3 i schodzisz. Więc trzeba sobie tu radzić. A nie masz gdzie uciec, bo to nie ten sport, prawda? Więc właśnie tutaj, bum, ratujesz się zwarciem. I stąd patrzcie się. Obracasz go. I ja go już mam w narożniku. Rozumiecie? A to jest nic innego jak to, co się uczyliśmy. Czyli wejście wchodzę i tu obracasz sobie i no dodajesz to pchnięcie. I jazda, jazda, jazda. I ty go masz w narożniku. A nic to innego nie jest jak to, co ćwiczyliśmy przed chwilą, czyli tu. O. Tylko że teraz daliśmy sobie to wyobrażenie narożnika. A jak będziesz to ćwiczył, to ci wyjdzie. I to jest piękna akcja, bo wyszedłeś z opresji, on jest w opresji, masz brawa na bank od publiczności. Dobrze, następna sprawa, pokażę na tą zdrową, wybaczcie rękę. To jest ta klamra, tu. Bardzo skuteczna, bardzo skuteczna. Jedyny błąd, jaki przestrzegam, to o, tu, żebyś bił tym. Nie, to nic ci nie daje. To wtedy, mówię ci, ściągnij, weź go tutaj, hap, i przygotuj ten łokieć. Też bardzo skuteczne, prawda? No i oczywiście nasze muay thaiowskie, czyli obrót, bum, obrót, bum. I zalecam trenerom, zawodnikom, wplećcie zwarcie w trening właśnie takie, że ty stoisz, masz 5, 4, 6, nieważne, zawodników, każdy wchodzi na 30 sekund z tobą i robisz taką rundkę, potem pompeczki i jak przytrzymasz tych 5, no to z jednym może być na pewno łatwiej niż jak nie będziesz robił tego ćwiczenia, ok?